Cześć, witajcie w kolejnym, pierwszym odcinku z Fall Guys. W dzisiejszym odcinku będziemy próbować wygrać ten turniej. Pierwsze to znajdźmy jakąś rozgrywkę. Jesteśmy i mamy drzwi. Ruszające się. Ruszające się drzwi. Ja już to widzę, jak to mi wyjdzie. Ale jestem gotowy. Pewnie nie wygram, ale próbujemy. Tam na koniec trzeba skoczyć? Tak, trzeba. Trzeba trafić idealnie. To mi może nie wyjść. Czemu jestem prawie ostatni? Biegnij. Nie, tu. To na drzwiach. No, to mnie popychasz. No nie! Ledwo. Które drzwi? Te. No nie! <laughs> Jak mnie wywaliło. Biegnij. Tu. Jest, biegnij! Jesteśmy! Przechodzimy dalej! Przynajmniej powinienem. Byłem jakiś 20, już jest 30 osób jest. 39 i koniec. Dobra.
I know you told your friend you're not okay.
Odpadniemy czy nie? Nie odpadliśmy. A się przeraziłem, że się już odpadliśmy.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
40 dalej przechodzi graczy. Razem ze mną.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
No. Jaka kolejna rozgrywka? Tam.
As you fade away.
Błagam, żeby nie było czegoś bardzo trudnego. O nie. Te kolce. Te kolce już dużo mówią.
To źle świadczy.
Be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, all the highs and the lows, no you'll never be the same.
Ale trzeba spróbować. No.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
I teraz jestem w ogóle ostatni, no. Halo, co to ma być? Nie mogę być pierwszy. Biegnij. Ale idealnie. Ale idealnie przeszedłem. Jest tu. Biegnij. Kolejny checkpoint. Uderzył mnie. No ale do dziury to trafił. Za pierwszym. No tutaj. Nie. Biegnij! Jest, jest, żyję. Leć. Tutaj, na środek. Dwie osoby dopiero przeszły. Jestem. Czwarty albo piąty. A, teraz dużo ludzi doszło. Dobrze nam idzie jak na razie. Jaki zadowolony tamten był. A ci się jeszcze tu zacięli. Najczęściej to tam będę pewnie się zacinał. O nie. A raczej nie odpadliśmy, bo byliśmy jednym z pierwszych. Cały czas moi sąsiedzi spadają. No.
I know you told your friend you're not okay.
Losowanie mapy, jaka będzie następna. Błagam. Właśnie, żeby nie była trudna. Jak będzie trudna, to jedynie na wielkim szczęściu przejdziemy.
It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
A dobra, to może być dobre.
As you fade away.
Dobra. Tutaj zawsze mi dobrze idzie, więc raczej dzisiaj na odcinku też dobrze wyjdzie. A ja zaś jestem jednym z ostatnich. Nie mogę być pierwszy. Ale mnie wszyscy przepuścili. A, się wywalił.
Tędy. Jest. Leć. Dobrze. Dajcie to. Jestem. Jako trzeci. Au. Nóż. Nóż. Nie bij. Nie. Nóż. A, mnie popchali. Jest! Udało się. Jeszcze tylko 5 osób, a tu jakieś wiwiance się dzieją. Kolejna konkurencja. Wygrana. 19 nas zostało. Dobrze, na razie idzie. O nie. O nie. Nie mam na to żadnej taktyki, nie umiem nic. No teraz jestem jako pierwszy. Ale gość miał farta. No idź. Brawo pewnie. Pewnie ocalono. No idźcie. No już nie popychać mnie. Ale spadł. Nie, są dwie drogi tu. No do przodu idź. Ja nie chcę. Dobra. No nie, spadłem. Nie wiem gdzie. Nie. Ale się tu wszyscy pozacinali. Idźcie. Jest! Udało się! Wyszło.
Aha, niektórzy tak odpadali. To 20%. No to dobrze nawet. Mało osób spadło. Raczej nie przeszło. To bardziej nie przeszło jest. 12 nas zostało. To już źle świadczy. O nie! Ja to na wielkim szczęściu przetrwam. To jest ten wiatrak. Nie, mogłem spaść sobie. Miać przeszkody po prostu. Biegnij. I ale mną rzucił. No nie, mógł mi tam dorzucić. No nie, mógł, no czemu? Aha, że to tak było szybko. <laughs> Ja w tej czwórce wpadłem. Ech. Do następnego odcinka, pa.